Hej, hej moi drodzy, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie ponownie w Warframe. Moi drodzy, dzisiaj mm, zestaw uzbrojenia y, bardzo, bardzo świeży. Zabieramy ze sobą Harrowa, y, najnowszego Scourge'a, y, Knela, Knila, jak zwał, tak zwał, i wyjątkowo Galatine Prime, y, żeby można było czymś walnąć. Idziemy się pobawić, dopiero Scourge'a zrobiłem, więc y, pójdziemy na jakiś niski poziom, zobaczymy, co uda nam się ustrzelić i jak się będzie zachowywał. Także moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie na materiał. Okej, moi drodzy, jesteśmy na statku desantowym. Jak widzicie, Harrow już tutaj w pełnej gotowości, y, pouzbrajany i tak dalej, ale jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłem, zapomniałem o jednej rzeczy. Ranga zero.
I say, operator, your chosen Warframe suits you.
Ym, Zapomniałem o tym, żeby dać mu kartę. Wpakujemy mu gwintowanie. Obrażenia żrące sto pięćdziesiąt dziewięć. No, plazma. Kleisty wybuch. Aby granaty przyległy do, do, do powierzchni. No to pod granatniki jest. Dzielona komora. No to nie wejdzie tutaj za bardzo. Ale spróbujmy w takim razie. Ile on ma ład-, przeładowanie? dwa i pół. Uuu, ale dwadzieścia, dwadzieścia naboi ma w magazynku? Szalony. Szalony, szalony. Kurs kolizyjny, obrażeń miażdżących. Chcielibyśmy może mu prąd wrzucić. Mamy możliwość wrzucić mu prąd? Albo ogień piekielny, co będą? Obrażenia od... Aha, będą dwa osobne. No dobra, w takim razie szybkość przeładowania by się na pewno przydała. jeden dziewięć. Dobra. Albo... Albo zwiastun burzy. No przecież są osobno. Właśnie, dlaczego są osobno? No, niedobrze. Czyli co, jak wpierdzielę to, to mi zostaje jeden punkt. Eee, niedobrze. Dobra, w takim razie yy, damy sobie yy, szybkie ręce na, na przeładowanie skoczymy. Yy, I co, i co, i co? Czy ja tu mogę jakąś kartę dodać? Ło, mogę, trzynaście. Da, dawno tego nie robiłem. Yy, I tutaj yy, Mm, zasięg umiejętności. Mm, hmm, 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 hmm. No właśnie, tutaj trzeba by było... Mm, opancerzona zwinność. czterdzieści pięć pancerza, to jeszcze więcej miałby mm, sto pięćdziesiąt. Właśnie, ale można by mu było ciągłość wpierniczyć. Damy mu ciągłość. sto czterdzieści pięć procent trwania mocy. To powinno być całkiem nieźle. Ślepa furia. Dobra, to powinno być całkiem, całkiem. Dobra, moi drodzy, w takim razie, skoro tu mamy ogarnięty temat, przynajmniej troszeczkę, tak przynajmniej mi się wydaje, to wybieramy się w takim razie na jakąś eksterminację. Na eksterminację. Gdzie byśmy się mogli wybrać? To musi być jakaś podstawowa eksterminacja. To niech se będzie Jowisz. E, nie Jowisz. E, Saturn. Mm, Sargeras Żuk to nie? dwadzieścia. A chyba że mamy jakąś eksterminację może syndykatową? Eee, jest eksterminacja syndykatowa dwadzieścia dwadzieścia pięć, okej. W takim razie wybierzmy się na syndykatową eksterminację dla Stalowego Meridianu.
I'm detecting infested biosignatures all over the place.
Okej. Okej, jesteśmy...
You know what to do.
Okay, Tenno, a lot of people are depending on you to get this done.
That Green is sick. The infestation has infiltrated his mind. It has him doing its bidding.
Jezus Maria. Ale dziwna broń.
You're here to stop him, but in doing so, you will also be showing him mercy. The mercy of freeing him from the infestation.
Ale dziwna broń, szczerze wam powiem.
I'm still detecting a lot of infestation activity. Let's clean it up.
Ja myślałem, że to będą Grineer, a nie Plaga. Mm. Ale wy musicie tutaj zostać. Bo wy mi psujecie tutaj, kurde, zabawę. Ej, powiem wam, że całkiem fajnie się z tego strzela. To mi przypomina trochę ten... Yy, lance z... Z, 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 z... Ojej, jak to się nazywa? Z... Mm, Gwiezdnych Wrót. Tych yy, Goa'uldów. Ej, ale naprawdę bardzo przyjemnie się z tego strzela. Jakby ją, jakby tylko pod, podbić trochę yy, obrażenia, to będzie naprawdę spoko broń.
There I go again, giving you too much credit. Must I always show you the way forward?
Okej. Dobra, należałoby jeszcze cisnąć tym. Okej. Dobra, na razie to tylko kurde gdzieś pod ziemię. <laughs> Genialna. Naprawdę genialna broń. Te pociski może nie lecą jakoś szczególnie szybko, ale jest ich sporo i całkiem duży damage dają. No wiadomo, że już jest gwintowanie w-, w-, włożone, ale nie mają ym, opadania. Dobra. Nie, elegancka. Jak w przypadku Nila od początku mi się nie podobał, yy, tak w przypadku tego Scourge'a naprawdę bardzo fajnie się z tego strzela, bardzo przyjemnie się z tego strzela. I nie ma takiego odczucia, yy, szczerze powiedziawszy, przynajmniej ja go nie mam, takiego znużenia strzelania, czy takiej upierdliwości w strzelaniu. O kurde. Smolisty. To jest naprawdę, naprawdę yy, przy... przyjemne to strzelanie. Coś mnie kurde gryzie? Wydawało mi się, że coś mnie gryzie. Matka gnoju.
Dobra, tutaj już mnie nikt nie zaatakuje chyba. Dobra. A jednak. Wbrew pozorom y, myślałem, że to będzie broń y, ładowana, w sensie, że strzelanie będzie ładowane, ale, ale, ale nie, więc... Ym, więc przeładowanie tutaj y, jest dobre, ale jakoś szczególnie wymagane. Kurde, rusz się, rusz się, rusz się, rusz się, rusz się. Gdzie jest moja broń? Generalnie rzecz biorąc... Dobra. Naprawdę, po podbiciu wydaje mi się, że Scourge będzie naprawdę bardzo fajną bronią. Dodatkowym atutem jest na pewno fakt, że można nim rzucić.
Transference, still holding.
A w połączeniu z yy, Knilem będzie yy, bardzo dobrze to działało. Dlatego, że yy, Nil yy, celuje, celuje się nim w głowę.
You have one more chance. Come to me, and I will
Yy, natomiast yy, alternatywny strzał ze Scourge'a yy, sprawia, że pociski lecą, yy, lecą właśnie w głowę.
this gift.
For the Lotus.
Więc tutaj można bardzo fajne, bardzo fajną kombinację zrobić. Można naprawdę fajną kombinację porobić. Nie, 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 przyciągaj mnie. Nie jestem zainteresowany zbliżeniem.
Wow! Kiedy ona tutaj przylazła? No trzydziesty poziomy i całkiem, całkiem sobie radzi. Ten Scourge. No teraz radzi słabiej, bo tam mamy uzdrawiającego. Dobra, pan uzdrawiający też oberwie. Widzę, że mamy tu kilku uzdrawiających teraz dla odmiany. Dobra, ten się wydostał z zasięgu tamtego. Okej, naprawdę genialnie sobie radzi. Genialnie sobie radzi ta broń. Yy, w, w starciu z plagą. To są wy-, wyższa plaga, więc yy, sami możecie zobaczyć, jak to, jak to tutaj sobie radzi.
You have broken their ranks and they are on the run. Another successful mission. Find extraction.
Kaustyczne. Genialne. Byle w pobliżu strzelać e, tego punktu, e, punktu głowy i z automatu będzie dostawał heady, więc e, połączenie Scourge'a z Nilem jest jak najbardziej genialne.
Heavy infestation ahead.
E, pff, również e, wszelkiego rodzaju snajperki tutaj będą e, genialnym pomysłem. Nawet łuki. Byle tylko trafić w pobliże, w pobliże głowy. I macie od razu strzał krytyczny.
Dobra, my tu pomału się będziemy przesuwać oczywiście w stronę wyjścia. Teoretycznie plaga is on the run. Aczkolwiek z plagą to jeszcze mogłoby być yy, detonowanie tych statków. Wysadzanie ich w powietrze. Znaczy w kosmos.
Do you see this collar? This collar will let you see like I see.
Like I see.
It will let you want what I uh, want. Tenno, Tenno, why must you always work against uh, progress? I'm trying to bring us all together. Things could have been different if you tried to work with, with me.
Okej. Dobra, moi drodzy, Scourge, jak najbardziej polecam. Polecam, naprawdę bardzo dobra broń. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Szósty poziom wbity, więc pff, całkiem spoko, naprawdę. Bardzo przyjemnie się z tego strzela. Bardzo... No jestem w sumie zaskoczony, bo myślałem, że to nie będzie aż tak fajne. Natomiast z tego Scourge'a naprawdę bardzo fajnie się strzela. W połączeniu z Nilem jak najbardziej, jak najbardziej dobre połączenie i można fajne, fajne, fajnie się tutaj tym pobawić. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o taki rzut oka na, na Scourge'a, to yy, polecam. Polecam, hashtag polecam i co? Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia i zobaczenia. Pa, pa.